Okay, I got no way to switch back. Okay, I got no way to switch back. I got no way to switch back. Switch back.
Yo, yo, siema wszystkim, jestem Joshua Shooter. Witam was w moim pierwszym poradniku. <clears throat> A nosi on tytuł jak wgrywać własne muzyki do Killing Floora. No to bez żadnych względów potrzebuję byle jakiej muzyczki, na przykład, nie wiem, ja tam sobie wezmę jakąś swoją. Nie wiem, na przykład tą. Oczywiście kopię. I tak, wchodzimy do naszego folderu z grą Killing Floor. Akurat mam pirata, więc to jest bez różnicy, więc wchodzimy do folderu Music. <clears throat> I otóż tak, potrzebuję programu o nazwie Format Factory, tam już wam podeślę linka w opisie. Odpalamy go. Jak go odpalimy? Ponieważ Killing Floor otwiera tylko pliki w formacie OGG, jak tu piszę, OGG, to otóż to <clears throat> odtwarzamy w tym samym formacie. Szukamy format OEG, mamy wszystko do OEG. Wrzucamy tu byle naszą jaką piosenkę, na przykład no tą potem, już to tą. Klikamy OK i start. Tam oczywiście zapisujemy, gdzie chcemy to, żeby to zapisało się itp. Itc, nie? Sorry, że tak długo trwa, ale Fraps nagrywa mi w 5 FPS-ach, to mam problemy aktualnie, więc. No i po sformatowaniu tego robimy tak. Wchodzimy do folderu Killing Floor. Na przykład, nie wiem, mamy tam jakąś muzyczkę, której na przykład nie lubimy w grze, na przykład, nie wiem, nie wiem, kiedy Patriarcha atakuje, na przykład ten heavy metal, jest taka, na przykład ta podoba mi się, ale nie wiem, tam, nie wiem, no, My AK na przykład, weźmy sobie.
Boże, nie, nie usuwamy. Zmieniamy nazwę ustęp, bierzemy, kopiujemy. Nazywamy tak ten plik, który przerobiliśmy. Wklejamy tutaj, przenosimy, kontynuujemy. I to wszystko. No i to odpalamy grę i cieszymy się naszymi piosenkami nowymi, z naszymi piosenkami zmodyfikowanymi, skostumowanymi. To by było na tyle. Jeśli są jakieś pytania, proszę pisać w opisach.